Witam widzowie w dzisiejszym odcinku. Zagramy sobie w grę Unturned na serwerze Eclipse. Jest to serwer roleplay, a my zostaniemy właścicielem Lombardu. Także co, bez przedłużania, zapraszam do oglądania.
Marian Goszka otworzył lombard w małym miasteczku, bo uznał, że przechowanie sąsiadki zegarka to dobry biznesplan. Pierwszy klient zastawił pierścionek, a Marian dał mu dwa złote i pół popcornu na bilet do kina. Z czasem ludzie przynosili do lombardu wszystko, nawet kota sąsiada. Marian zawsze coś zarobił i przy okazji rozbawiał klientów, dzięki czemu jego lombard szybko stał się lokalną legendą. Miejscem, gdzie załatwiasz sprawy i wychodzisz z uśmiechem.
No to co panowie, zaczynamy, tak? Pracę. No i od razu lepiej.
Blisko było.
Chciałby pan coś kupić może?
Jak się pan nazywa? Kurde.
Halo, chciałby pan coś kupić?
Ja, Maren Gorzko, Maren Gorzko, Maren Gorzko.
A no to było.
A no witam, witam.
A no witam, witam.
Co tam, w czym mogę pomóc? To wy chyba pierwszy klient.
No taki problem jest.
Jaki problem, proszę pana? Proszę opowiadać, proszę opowiadać.
Kobieta mnie rzuciła. Ja to...
Jak, jak to pana kobieta życia? Co pan gada?
No bo...
<laughs> Nie, no niech pan się nie przejmuje.
Bo...
Tu zawsze u nas, proszę pana, może pan przyjść, elegancko porozmawiać.
No trudno.
No, sam pan wie, sam pan wie oczywiście, tak?
No. Żeby zostać to między nami.
Tak, tak, oczywiście, proszę pana.
A no...
Z tego Lombardo nic nie wychodzi.
Mam stulejka, nie?
Nie, no w porządku, w porządku.
Tak.
Tutaj moi, moi, moi bracia też mają.
Jak zobaczy...
<laughs>
Jak zobaczyła, to się śmiała. Bardzo. I z tego powodu mnie rzuciła.
Aha. No to, proszę pana, ja mam takie rozwiązanie, nie? Tam z tyłu za Lombardem jest medyk. W sensie szpital. Może pan się udać na operację. Może usuną panu tą stulejkę, tak?
Ale, ale ja jestem medykiem.
Aha.
To, to mój strój.
A to nie... <laughs> A to nie próbował, nie próbował pan sam? <laughs>
Nie. Kiedyś pod cyrkulatkę go włożyłem, ale nie, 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 nie pomogło.
No można i tak, można i tak.
To...
O, witam, dzień dobry.
To by.
<laughs> Słucham, czy mogę pomóc?
Dobrze, ja zawijam, bo wołałem medyka na szpital chyba.
Dobrze. To miłego życzę, miłej służby.
Także mo Tak. Mogę na pana zawsze liczyć, żeby się tutaj wyżalić.
W sumie to mniej pracy. Tak, tak, oczywiście.
Tak.
Tu na nas pan w każdej chwili może liczyć. Także dzięki, dzięki, miłego, trzymaj się.
Będę wpadał częściej. Nie.
No to widzowie, tak to wygląda. Słucham. Jak się pan rozgląda.
Po co to ubrana? Te ubrania tutaj.
E, dwa tysiące będzie za ten cały komplet. No proszę pana, to jest y, garniak, tak?
A może pan...
To jest oczywiście garniak oryginalny, oryginalny.
A chce pan może kupić rybki jakieś?
Rybki, proszę pana, rybek, rybek nie skupujemy akurat.
Bo proszę pana, co tu pisze?
No tutaj nie piszą rybki. Z, z rybaka.
Rybka.
Jest taka praca tutaj u nas, u nas na tym, na wyspie.
No to panie, ja mam... Ja mam tak... Ja mam takiego...
O, panie, o. No, no, jest duży, jest duży. <laughs> Nie, no rybek, rybek, rybek nie kupujemy, nie?
No.
Wie pan, postawiłbym, nie mamy, nie mamy lodówki, przeterminowałby się.
Dobra, to ja idę do tamtego... Dobra.
No.
O panie, ale chłop ma kreskę.
No.
Dwa tysiące.
E, witam.
Za ile bym chciał...
Witam, dobry.
Za ile by pan, pan chciał kupić pięć czarnych diamondów?
E, nie kupujemy diamentów, mamy już dużo, wiesz? Czarnych diamentów.
Pan by chciał?
Yy, nie, nie, nie. Mamy dużo.
A, pi a z piwkiem można?
Nie można z piwkiem, nie można.
Dobrze.
No, nie można.
Dobrze, dobrze.
No, tego byłem podwieźć tą łachudrę kopalnię, nie?
No powiem ci tak, powiem ci tak, nie? Czeku, licho, licho jak nigdy, nie? W tym Lombardzie.
No, właśnie, kurde, zauważyłem, pustki.
Biedą piszcie, biedą piszcie, czeku.
No, pustki, nie?
No słuchajcie widzowie, tak też bywa niestety, że tu nikt nie chce przychodzić. Akurat dzisiaj jakoś, jakoś mało tych osóbek tutaj przychodzi, jak zauważyłem. Jakoś więcej zazwyczaj było. O, witam, witam z powrotem. Jak tam? Sprzedane rybki?
Masz pan to za darmo.
O, dzięki, dzięki. Dzięki za ryby.
I ma pan, ma pan coś do sprzedaży za pięć dolarów?
Yy, mam rybki, jakbyś chciał, wiesz? Patrz, wczoraj złowiłem, patrz jakiego karpia.
Wcale nie tak, że to mój, nie?
Jakiego karpia? Co wy gadacie?
Jaki kart?
No.
Witam, witam serdecznie, proszę pana.
Witam serdecznie, bardzo miło.
Witam tutaj w naszym Lombardzie. Możecie, mo, może pan, pan tutaj się porozglądać elegancko.
Czarnych, czarnych nie tolerujemy, czarnych nie tolerujemy.
E, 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 N-wordy gościu mówią, co tutaj ma być?
Ej, ej, ale proszę tak nie mówić. Pro, pro, proszę tak nie mówić. No ogólnie co?
Pan mnie obraził.
Co mogę tutaj polecić, proszę pana? Taką wędeczkę. Elegancka, proszę pana, na rybki.
O, widzę, że najnowszy model.
No czeku, Nimbus trzy tysiące.
Jestem właścicielem.
O mój Boże, łapie się za głowę normalnie.
<laughs> Tutaj co, co mogę jeszcze polecić?
O.
Tu kolejna wędeczka, proszę pana. Mamy też oczywiście kilofy. Kilofy. Mamy jackhammera.
Mhm, mhm.
Na kopalnię, jakby pan chciał się udać.
O, to jak sobie na pewno zarobię, to wpadnę.
Wiertło takie górnicze.
Okej, okej.
Yy, no co mam jeszcze powiedzieć? No mogę panu, bo pan pewnie tutaj jako pie, pan... Ble.
Pięć minut temu przyleciałem samolotem.
Tak, tak, o to mi chodzi. No to co, mogę panu tutaj polecić kilof, oczywiście.
Hmm.
Polecam panu
Brzmi zachęcająco.
No.
lepszy zarobek na początek to kopalnia.
No, kopalnia, kopalnia, dlatego ja tu, ja tu preferuję kilofik, proszę pana, z tej listy wybrać.
A wie pan? Myślę, że się skuszę na ten kilo.
No, powiem panu, że tutaj na pewno taniej, taniej niż u tego pana tam na, na, na kopalni, nie? O wiele taniej.
Dobry.
Potwierdzam. O Jezus, kadet, kadet.
O, witam, witam panie milicjanci.
To, to y, proszę pana, ja bym skoczył tylko
Panie, gdzie masz pan ubrania? Gdzie ma pan ubrania?
Panie, y, ukradł mi
do bankomatu wypłacić pieniążki i
Nie musi, nie musi
szczur pod
będę wrócił.
pan, nie musi pan w
kieszeni.
Szczur.
sumie skakać do bankomatu. Może pan przelewik zrobić.
Okej.
Szczur.
Taki natychmiastowy.
Panie, idź
Witam,
Żul, a nie
ubierz się pan.
witam.
szczur.
Idź, panie, ubierz się już.
Ży...
Czyli chciałby pan kupić kilof, tak?
A nie mam ubrań. Nie stać mnie.
No tak jest.
To, ubierz to.
Dobrze, to zapraszam tutaj za mną.
Zena?
Proszę pana, trzy stówki.
No, stówki. A jak tutaj na telefonie naszym się robi przelewy? Wie pan może? Bo ja taki nieobeznany jestem.
Gorzka, kurwa, gdzie jesteś?
Tak, proszę pana, napisałem na kartce panu. Musi pan patrzeć na mnie.
Mogę, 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 mogę.
Okej, okej, okej.
I wtedy trzy stówki, nie?
Dobry.
Panowie, milej tutaj tak nie krzyczcie, dobra?
O, super.
Proszę bardzo.
Co tam?
Tutaj nie róbcie burdelu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Także zapraszamy ponownie, dzięki również, miłego dnia. Witam, słucham.
Hot dogi po pięć dolarów.
Dobra, dawaj na zaplecze, ja mam biznes. Ja mam biznes.
To do, tam, to do tego, tutaj, do tego, do tego, tu.
Ja mam biznes,
Mam
Zapraszam.
no.
panowi hot dogi może?
Do tego w niebieskim.
Jackhammera potrzebuję, tier trzy.
Tier trzy...
Zamknij pizdę, młody.
Witam panie policjancie.
Za bramę, raz.
Okularki?
Tier trzy aktualnie nie mamy,
Tier trzy.
Nie, nie mamy okularków.
ale wiesz...
Ja pierdolę.
Nie ma jeszcze ich.
Nie ma jeszcze, nie ma jeszcze.
To niedobrze.
Czekaj, zobaczę, czekaj, czekaj, zobaczę.
No, ja w razie co to, co do pana tam zajdę, nie? Na komendę. To powiem, że okularki są.
No. Dobra, dzięki, dzięki.
<laughs> Spoko, trzymać się.
Do komenda ściągnie cię to, konfidencie.
Ale, ale co, ale co, co, proszę spokojniej, tak? Proszę spokojniej tutaj.
Dobra, z połami nie gadam, kurwa, z połami nie gadam.
To zapraszam do budki, będzie miał pan hot doga za darmo.
Spierdalaj, kurwa, młody.
Słucham. Czy mogę pomóc?
Nie, nie mamy trójki aktualnie.
Nie mamy? To chuj, elo.
Nie kleją?
Lecki.
Ty no gościu jakiś, gościu jakiś przejebany, nie? Trochę, lekutko.
No wieśniaki, toś to widać od razu.
<laughs> No. <laughs> Toż to widać ino zaś od razu, nie? Że wieśnioki, no.
No.
O, witam, witam. E, jeszcze mam pytanko jedno.
O, witam ponownie. Słucham, słucham.
Odnośnie tego plecaczka, po ile u pana chodzi?
Ten plecaczek tysiąc dwieście.
Tak jest. Okej, super. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. No to co widzowie, zaczynamy dzień drugi. Do naszego tutaj lombardu dotarły okulary. Prosto z Chorwacji, z ten, z, jak to się nazywa, z Japonii bardziej, z Japonii. No to co? Otwieramy lombard. Tylko że panowie policjanci tutaj chcieli ten. Tutaj panowie policjanci chcieli właśnie te okularki. Panowie policjanci, halo? Halo, halo? Halo, halo, czy mnie słychać? Halo, halo, czy mnie słychać? Hmm, nie ma policji. Coś, coś tu jest nie tak, coś tu jest nie tak. Halo, witam.
Poproś. Poproś.
O, panowie, panowie.
Otwórz to.
Poproś.
Panowie, panowie, okularki w Lombardzie, okularki w Lombardzie.
Poproś. Otwieraj mu. Poproś. Jak poprosi.
Panowie, panowie.
Poprosił, otwórz.
Proś, kurwa.
Halo, panowie, okularki w Lombardzie.
Prosi, otwieram.
To.
Panowie, panowie, słyszycie? Halo.
Feli.
No, no, no.
Okularki, okularki w Lombardzie.
Czarny Dodge, czarny Dodge.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj tym policjantem, wsiadaj.
Okularki w Lombardzie są.
Nie mam przy sobie nic.
Panowie, słuchajcie, taka sprawa.
Ale to była akcja, to. Wie pan.
Tak, no jak.
Okularki, okularki są w Lombardzie.
Policja ciężko było.
Okularki są w Lombardzie.
A za ile, za ile?
cztery tysiące.
Bieg. Jaki, jaki lombard?
Gorzka, gorzka. Panie policjancie, okularki w Lombardzie.
Za ile?
Cztery.
Zaraz będę.
No, widzicie widzowie, jak się do klientów elegancko przywołuje? Kurczaczki.
Dobry, dobry. Za ile?
Dobry, cztery tysiące.
trzy osiemset, dobra.
Nie, nie, cztery tysiące, bo mamy ich mało sztuk. A strasznie, strasznie wszystkie od razu pójdą, mi się wydaje. Bo dużo osób pytało. Wiecie widzowie, takie okularki, cztery tysiące. Czy ja tyle na tym zarobię, że też.
Przejdź, a nie sobie.
Jeszcze raz?
Nie, nie mogę. Wyjdzie pan, wyjdzie pan, bo pan...
Dobra, dobra, no.
Poczeka pan teraz, co nie mogę.
No, no, no jest tak czasami, że konto zablokują, nie?
O, już, już.
No. Kurde, teraz, uuu.
No.
Ale pasują te okularki.
Pan w ogóle... Skąd, proszę pana, ten, pan te okularki bierze?
Witam, witam.
Od kogo?
A to proszę pana z Japonii przy, przychodzą.
O kurde, to eksport, proszę pana towar.
No. Tak, tak. To nie z Chin, tylko z Japonii.
Dziękuję bardzo.
Oryginalne od Jakuzy.
Dziękuję.
Ano, witam. Yy, przed chwilą przyszła, przyszła nowa ta. Yy, pięćset. Płacę za te dwa. Chcesz? pięćset? Halo, halo. Słychać pana.
No halo, halo.
No, słychać, słychać pana, no.
Sprzedaję za...
dwieście pięćdziesiąt za jednego mogę dać. Więcej na pewno nie dam.
Spoko.
Dobra.
Spoko.
Poszło. Dostałeś, czy nie? Czekaj. O, teraz powinieneś dostać. Dostałeś, dobra. Chcesz okularki kupić? Tak jak ja mam na sobie?
Nie, ja dziękuję.
Dobra. Kurde, no powiem wam tak, widzowie, nie? No licho, naprawdę licho. Nikt nie chce przychodzić do tego Lombardu, bo będzie trzeba na chwilę zamknąć. No to co, widzowie, tutaj już otwieramy. Jesteśmy w kolejnym dniu, elegancko. Mamy nowy strój. Nowe strojki i czekamy na klientów. Pada deszczyk, pada, pada sobie równo. Raz spadnie na deskę, drugi raz na gówno.
Lakier rodarki.
Klienta mamy. Halo, dzień dobry, witam.
Macie jakieś plecaki?
Plecaki, słuchaj stary, akurat nie mamy. Wszystkie sprzedaliśmy.
Aha. Spoko, nie?
Trzeba towar wyłożyć, kurde, Marian.
No, wyłóż tam ino towar. Dobry, dobry, zapraszam panie do Lombardu, zapraszam.
Dobry kierownik. Dobry kierownik.
Co tam potrzeba?
Czeka pan kierownik. Ty kierownik, co to ten kij, że takie drogie?
Yy, a już ich nie mamy, już ich nie mamy.
A dobra.
Ale słuchaj, mamy, mamy coś innego do samoobrony, jakbyś chciał.
Co mam?
Takie mamy, takie mamy, panie.
Takie mamy.
O, panie, panie.
No, nie, pan się nie boi, spokojnie, spokojnie, pan krzywdy nie zrobi.
Panie, patrz, takie mamy, takie mamy.
Ja wiem, panie.
I takie mamy.
Do masła, do masła taki.
Tak, tak, do masełka, do masełka.
Tak, tak. Szynkę krojem. Krojem prosiaki.
Aha, aha. Oj, chyba mnie nie stać, nie stać mnie raczej.
No, na razie. Pewnie nie. Tak.
A może ten?
Ale jakąś bluzkę, ale jakąś bluzkę to pan by mógł kupić, nie?
Nie, na razie nie chcę, bo ten, kopałem w kopalni niektórych rzeczy nie mogę sprzedać, to może chcecie je odkupić.
A zależy jakie, zależy jakie. No to za te ory, no to po pięćdziesiąt, po pięćdziesiąt.
Tak, tyle złota mam. No to ile za to dostanę?
Czekaj. Będzie stówka, dwieście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt.
No to przelej pan.
Poszło!
Tu mam, poczekaj.
O, to po dziesięć te kopry, ale tych sztab nie biorę.
To bierz pan, to bierz pan.
No. A tych, tych nie biorę, tych nie biorę. Bo ich się sprzedać nie da.
A, dobra, dobra.
Te też po dziesięć.
To po ile?
O, poszło.
To?
dziesięć, dziesięć za linę.
To daj tam.
Poszło.
To to se sprzedam u górnika w sumie.
Dobry, witam, zapraszamy do Lombardu. Bardzo tanie ceny, panie, zapraszam.
Nie, Barecie, Barecie, auto zamknij, auto zamknij.
Tak. Sorry. Dzięki.
Zapraszamy do Lombardu.
No, pięćset się należy. pięćset się należy.
Ale drilla kupię spokojnie, drilla chcę kupić.
No, pokażę do mnie.
Jakiegoś drilla jakiegoś.
Dwa tysiące, dwa tysiące.
A jaki? Z ciekawości?
Taki, taki.
Mhm.
Taki o, taki o.
No. A, bo, a ten działa, ten, a ten? Jest le...
Nie, ten, ten nie działa, ten...
Ten taki jest legendarny, ale mamy jeszcze takiego, patrz, chodź.
A, dobra.
Tu mamy jeszcze takiego, czekaj, gdzie on był? O, już jakaś szmata zajmała. Ta już nie ma, chyba poszedł. Taki czarny mieliśmy, tier trzeci.
Ten jest dobry. Ja go używam.
No trzeba się...
No, ten też jest dobry.
To dobra, to wezmę to.
Dobra. Dwa tysiące poproszę. Proszę.
A dobra z wyższymi, no wiecie,
Co? Jeszcze raz.
Nie, to się nie różni, to się nie różni, to się nie różni, to się
tymi, tymi.
On jest niezniszczalny,
nie różni.
Aha, dobra.
on jest niezniszczalny, on się nie psuje.
Dobra.
Polecam okularki kupić, polecam kupić okularki.
No i widzowie, widzicie? Tak się robi interesy. Drugi dzień elegancko, kurde, tu przychodzą.
Polecam kupić.
Zapraszamy, zapraszamy do Lombardu, zapraszamy.
Dzień dobry.
Dobry. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt za to jedno.
Mamy. Go.
No i kupione. Elegancko. No to co widzowie, to było na tyle w tym odcinku. Oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górę i subiku z dzwoneczkiem, także co? Elo!